Zobacz i otwórz się na wolontariat. Człowiek – najlepsza inwestycja. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Największym nieszczęściem w życiu jest samotność. Nie choroba, nie cierpienie, tylko samotność. I myślę, że rozwinęliśmy cywilizację techniczną, a zapomnieliśmy, że człowiek przede wszystkim potrzebuje drugiego człowieka. Nie może żyć bez drugiego człowieka i bez współodczuwania z drugim człowiekiem.
Jaki film się może podobać? Hmm? Czego jeszcze w kinie nie było? Hmm?
W kinie już wszystko było, tak przynajmniej twierdzą profesorowie moi.
Mhm. Jeśli to prawda, że w kinie wszystko już było, to nie mamy czego tu szukać. Ale przecież ciągle powstają nowe filmy, na które przychodzą tłumy. Może i nam się uda. Ale od czego zacząć? Mówią, że tematy leżą na ulicy, tylko trzeba je zobaczyć. Hmm. Dużo tego. Na przykład taka budowa. Ile rodzi pomysłów? Można tu nakręcić nawet nowego Bonda, chociażby na koparce. Tego na pewno nie było. Albo przerażający horror z życia kaczek, które atakują miasto. Oczywiście w trzy D. No dobrze, zostawmy kaczki. Najważniejszy przecież jest człowiek. Na przykład tamte dziewczyny. O czym tak rozmawiają? I wtedy usłyszałem słowo wolontariat. Może to dobry pomysł.
No to może być dobre, bo to się ogląda.
To co? Zatwierdzamy to?
Myślę, że tak. Mhm.
Jasne.
Od czego byś zaczął?
Hmm.
Od jakiego bohatera?
Ty sprawdź w internecie, poszukaj jakichś bohaterów albo sprawdź to na Facebooku, nie wiem, popytaj znajomych.
Ja sprawdzę w gazetach.
Ty sprawdź w gazetach, a ja, ja nie będę nic robił. Ja będę po prostu reżyserem. Hello everybody, uh, my name is Jonas uh, and uh, we are making a movie about uh, volunteers. We have two teams, uh, the younger team and the older team, and we are uh, doing like a movie in the movie, a movie inside the movie. It's, it's a documentary, uh, documentary series, uh, hmm, and maybe that's all. Uh, so maybe you can, you can now uh, present yourself.
Mm-hmm. Let's start from you.
okay. Oh, thank you. <laughs> My name is Guillermo. I'm from Spain.
How long do you stay uh, in Poland?
uh, I arrived like six months and a half ago, and I have two months and a half more.
My name's Ömer, Ömer Kaya. Uh, I am uh, from Turkey. Uh, I am Kurdish. I am not Turkish. It's for, for, for us important.
And my name is Morgan. I'm come from France and I'm in Poland since the middle of September. And I'm leaving at the end of March.
I'm Teresa. I'm from Armenia. Uh, we are in Poland already two months and more. And we are working in Czerwony Bór, in Refugee Center.
I am Ana. I'm from Spain. I work with Teresa and Jeromine in the project uh, in Czerwony Bór. Uh, I arrived uh, uh, to um, in Poland to no, in November. November. November.
I am uh, Jeromine, I am French, and uh, I am in the same team uh, to Teresa and Ana, and uh, we stay here until uh, August.
Chciałem się dowiedzieć, gdzie ja w ogóle jestem, bo spędziłem tu troszeczkę czasu, no ale do końca nie wiem, co to jest za miejsce.
Jesteś w organizacji pozarządowej, to jest Fundacja Edukacji i Twórczości w Białymstoku i jedną z dziedzin działalności jest właśnie wolontariat europejski. Wolontariusze mają tutaj lekcje języka polskiego dwa razy w tygodniu, język rosyjski raz w tygodniu. Język rosyjski z racji tego, że pracują z uchodźcami Czecze- z Czeczenii, więc potrzebny im jest rosyjski. No i szkolenia na temat y, obyczajów czeczeńskich, tak żeby po prostu swobodniej się czuli wśród ludzi, z którymi pracują. Okay, so now uh, we've discussed quite many topics about Chechnya and you should know quite a lot. So let's check how much you know.
A real Chechen will consider a point of honor. I think it's B.
Mm-hmm.
And what do you think?
B.
B.
I think it's C, no?
Why, Ana? <laughs> Because uh, Guillermo see me. <laughs>
Maybe because
I don't know, I think it's...
But why?
Uh, okay, I agree. It's B, I think so. No.
For sure B.
For sure it's B. A real Chechen must should know the names of his ancestors seven generations back. So of course this is connected with the fact how valuable family uh, is for the Chechens, and we've discussed it in uh, quite a lot uh, about it, and uh, in the pictures you saw the stone towers like symbols of family clans or family ties.
Z całej grupy na bohaterkę filmu wybrałem Anę z Hiszpanii. Dlaczego? Potem wam to wyjaśnię.
Czy są jakieś specyficzne warunki, które musi spełnić ogólnie jakiś kandydat?
Na pewno takim bardzo sztywnym kryterium jest wiek. Dlatego, że wolontariat europejski jest raczej dla ludzi pełnoletnich, czyli od osiemnastego do trzydziestego roku życia. Jeżeli masz trzydzieści lat, jeszcze możesz wyjechać, natomiast trzydzieści jeden to już jest troszkę za późno. Nie powinno się od wolontariusza wymagać specyficznych kwalifikacji, czyli nie musi skończyć studiów, nie musi mieć statusu studenta, teoretycznie też nie musi znać języków obcych, natomiast no wiadomo, że w praktyce trzeba jakiś język porozumienia z koordynatorem mieć. Natomiast nie musi to koniecznie być język angielski.
Cześć dziewczyny.
Cześć.
Cześć. Żeromin, jak się dzisiaj masz?
Mam się dobrze.
Mhm. A ty, Ana, jak się dzisiaj masz?
Mam się dobrze.
A ty, Teresa?
Dobrze.
Świetnie, bardzo fajnie. Ana, jaka jesteś? Chodź i napisz na tablicy, jaka ty jesteś. Come.
Pues soy de, bueno, soy de España, vengo de un pueblo de Jaén, cerca de Granada, y, y bueno, estudié fisioterapia y cuando acabé fisioterapia estuve dos años trabajando en Francia y después cuando volví a España empecé a estudiar antropología social y cultural.
Ile trwa taki wolontariat?
Zaczyna się już od trzech miesięcy i maksymalnie projekt może trwać dwanaście miesięcy. Akurat nasi wolontariusze w obu projektach są tutaj przez dziewięć miesięcy.
¿Por qué te has interesado en y, voluntario?
Pues es un poco lo que he querido hacer siempre, ha sido trabajar en cooperación internacional y ya te digo, era una forma de poder entrar. Antes estudié fisioterapia porque me gusta mucho y, y bueno, es también una forma de ayudar a la gente y mi trabajo en Francia pues fue muy gratificante y, y bueno, me apetecía cambiar un poco de aire, me apetecía dejar mi vida en España y, y por eso empecé a buscar un, un proyecto de, de este tipo.
Dobrze wpiąłeś Majka?
Tak, tak, wszystko jest.
Tego na pewno dobrze wpiąłeś?
Tak, no on, on był tak wpięty jak był, nie? Hola, chicas.
Hola.
Pues eh, hmm, necesitamos eh, una escena cuando tú mm, No, no tú, pero <laughs> sí, vosotras.
Nosotras.
Eh, paseas, eh, paseáis, ¿sí?
Uh-huh. Sí, correcto.
Eh, no sé, eh,
Por aquí, por el centro, por donde digáis vosotros. No sé qué decir.
creo que por aquí,
¿Por aquí? ¿Está bien?
hablando, just acting normal.
Ok. Normalmente cuando estamos juntas hablamos francés.
<laughs> Vale.
Podemos hablar francés, ¿no? Porque es más normal entre nosotras.
Of, of course. Vale.
Ok. <laughs> Pues...
Et on va comment?
¿Cómo? Eh, empezamos, ¿no?
Sí, empezáis.
Vamos andando y ya.
Wolontariat europejski jest trochę inny niż ten, nazwijmy go akcyjny, który podejmują na przykład uczniowie w ramach wolnego czasu. Ana i jej przyjaciele są bowiem wolontariuszami przez cały czas. Znajdują się daleko od swojego kraju, rodzinnego domu i przyjaciół i wolontariat jest ich głównym zajęciem. Ana pracuje w Czerwonym Borze, w ośrodku dla uchodźców we wtorki, środy i czwartki. Pozostałe dni spędza z innymi wolontariuszami w Białymstoku. Jest poniedziałkowy wieczór, po zajęciach w fundacji Ana zaprosiła nas do siebie do akademika.
<laughs> Hola, mamá.
Hola, Ana, ¿cómo estáis?
Muy bien. Enciende... Ah, vale. Hola.
¿Ves?
Sí.
Hola.
Que, bueno, te lo dije ayer, ¿no? Están haciendo una película sobre los voluntarios en Polonia, ¿vale? Entonces están aquí conmigo, hay un montón de gente aquí en la habitación. Te, te enseño un poco. Bueno, es mi madre y mi hermana. Él es Jonas. Bueno, no se ve mucho.
Hola.
Hola.
Hola, encantado.
<laughs>
Hola a todos.
Y por aquí hay más gente, están con las cámaras, ¿vale? Y, y nada, acabo de salir de clase. Sí, famosa. <laughs> Famosa en Polonia. Bueno, chiquiteja, pues ya está. Que <laughs> vaya a salir en la película polaca. Sí.
Ana powiedziała mi, że wszystkie wydatki związane z wolontariatem europejskim są pokrywane przez grant z Komisji Europejskiej. Wolontariusz ma więc opłaconą podróż do kraju, w którym będzie pracował, wyżywienie, zakwaterowanie, lekcje językowe, szkolenia, wszystkie wydatki związane z wolontariatem, na przykład bilety komunikacji miejskiej, materiały do pracy, środki czystości, ubezpieczenie, a nawet kieszonkowe. Jedynie wycieczki, które chciałby sobie zorganizować, musi opłacić sam. To brzmi naprawdę interesująco. Tylko co tak naprawdę taki wolontariusz robi w Polsce?
Bueno, un besito. Un besito muy grande. Dale un beso a papá. Chao. Adiós, guapa.
Adios!
<laughs> Hasta luego.
Co robią wolontariusze w Polsce? Czym się konkretnie zajmują?
To zależy od tematyki projektu. Akurat nasi wolontariusze, no, to są projekty skierowane do uchodźców, pracują z dziećmi uchodźców. Natomiast jeżeli chodzi o tematykę projektów, to jest tak szeroki wachlarz. Są projekty różnorakie, naprawdę. Ochrona środowiska, organizacja imprez, praca z niepełnosprawnymi, praca z dziećmi, z osobami starszymi, imprezy sportowe. Właściwie myślę, że każdy temat. Natomiast tym, co łączy te wszystkie projekty, jest to, że jest to praca wykonywana na rzecz lokalnej społeczności. Nie chciałabym, żeby było to wrażenie, że to jest tylko dla Europejczyków. Praktycznie można wyjechać do każdego kraju na całym świecie i tak samo można tutaj do Polski trafić też z każdego zakątka świata.
No oigo mucho. Que os tengo que dejar que vamos a hacer un meeting, que se llama. Ya habéis salido en la tele, ¿eh?
Pod jesionem ślimak śpi, o czym głodny ślimak śni, o cieście z wiśniami, o z czereśniami, o kanapkach, o śledziku, o świeżutkim naleśniku, o powidłach
Plackach śliwkowych,
śliwkowych nie, O pysznych lodach śmietankowych.
Nie.
Tak.
Very nice.
I hope uh, the next time maybe we will add uh, some uh, better <laughs> things. Uh, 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 is, I hope uh, <laughs> Good.
No, it's good.
Oh, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Proszę.
Okay, I have a little uh, game uh, for you, word game. Uh, And, uh, maybe you, you,
Word game.
Tongue breaker.
you would.
Tongue breaker.
It's, it's called a tongue breaker because uh, you can break your tongue uh, trying to, to say it.
Ah.
What?
And uh, maybe you, you would uh, you could try to repeat. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
Uh, we should uh, uh, okay. Too fast, uh, too fast, I think.
Too fast, yes, I think the same.
Uh, yeah, yeah. Uh, maybe a little slow.
W Szczebrzeszynie.
Przeprzeszynie.
O, e, przepraszam, e, proszę powtórzyć.
W Szczebrzeszynie.
E, Przebrzeszynie.
W Szczebrzeszynie.
W Szczebrzeszynie.
Chrząszcz.
Chrząszcz.
Brzmi.
Brzmi.
W trzcinie.
W trzcinie. Ah, ah, okay.
So maybe Ana, you... you...
For me it's very, very hard mm, Polish, eh? I, I, no, eh, a ver, try.
W Szczebrzeszynie. W Szczebrzeszynie.
Nie rozumiem.
W Szczebrzeszynie.
Szczebrzeszynie. <laughs> No te rías.
Ah, you see what you did? Ah, what
Chrząszcz.
Chrząszcz.
Brzmi.
Brzmi.
W trzcinie.
Uf.
W trzcinie.
W Szczecinie.
Zdążyły w ostatniej chwili. Jedziemy więc na trzy dni do Czerwonego Boru, gdzie Ana i jej koleżanki pracują w ośrodku dla uchodźców. Do Czerwonego Boru autobus nie dojeżdża, więc Anę, Terezę i Jeromin w każdy wtorek zabiera z Zambrowa samochód jednego z pracowników ośrodka. Tylko dlaczego spóźnia się akurat dziś, gdy jest tak przeraźliwie zimno?
¿Por qué la Polonia?
Uy, ¿por qué Polonia? Pues mira, me interesaba Polonia y Rumanía. Rumanía porque me atraía ese país, no sé, por algunas películas que había visto y demás. Y Polonia porque tengo una de mis mejores amigas, es arqueóloga, y estuvo trabajando aquí un tiempo y me habló muy bien de Polonia. En plan de que le gustaba mucho, que la gente era muy agradable y que era bastante diferente a España. Y, y bueno, cuando vi este proyecto y me cogieron, pues no me lo pensé tampoco mucho, porque era un sitio que tenía en mente también. Además está cerca de, de Rusia y me apetecía mucho visitarlo y dije que pues era una buena oportunidad para pa aprender ruso y para pa estar cerca también.
¿Y te gusta?
Sí, a mí me gusta bastante. Lo que no me gusta mucho es el tiempo, pero bueno, como mm. voy a estar hasta agosto, espero ver por lo menos un poquito de calor. Pero sí, sí me gusta.
Wolontariusze przyjeżdżają trzy razy w tygodniu, we wtorki, w środy i w czwartki. Pomagają w prowadzeniu zajęć, w organizowaniu zabaw dla dzieci. Organizują często zajęcia pozalekcyjne, gdzie uczą dzieci języków. Organizują często przyjęcia, dyskoteki, party dla dzieci. Poza tym uczestniczą w wycieczkach, gdzie pomagają w organizacji, w przeprowadzeniu takiej wycieczki. Poza tym wolontariuszki włożyły duży wkład w odnowienie przedszkola. Pięknie ozdobiły ściany przedszkola, zarówno w tej sali, jak i obok, również korytarz.
W związku z pracą wolontariuszy tutaj w naszym przedszkolu nie prowadzona jest żadna przeze mnie dokumentacja, nie obciąża mnie to, no i mogę skupić się na pracy z dziećmi, tak? To jest po prostu dla mnie tak jakby dodatkowa pomoc, za którą jestem wdzięczna, ponieważ sama pracuję z dziećmi, grupy są liczne i jest trudno jednemu nauczycielowi opanować grupę dwudziestokilkuosobową.
Czy instytucja, która zatrudnia wolontariuszy, musi wypełniać mnóstwo papierków? Czy jest to kłopotliwe dla takiej instytucji?
Nie, może właściwie żadnych papierków nie wypełniać, poza tym, że um, uzyskuje akredytację. Organizacją goszczącą jest Ośrodek dla Uchodźców, natomiast koordynatorem projektu jest fundacja nasza, Fundacja Edukacji i Twórczości. Wtedy cała papierologia spada na nas. Wolontariusze wnoszą bardzo dużo do projektów, do życia samej organizacji. Dlatego, że po jakimś czasie już się traci ten napęd, motywację, prawda, kolejny projekt. Natomiast pojawiają się nagle młodzi ludzie, którzy mają mnóstwo pomysłów, mnóstwo zapału i jakby wszystko ożywa na nowo. Dodatkowe korzyści dla instytucji, poza tym właśnie, że zyskuje finansowanie, staje się tą organizacją o zasięgu międzynarodowym, ma kontakty międzynarodowe, to są jeszcze takie korzyści dla samych pracowników. Na przykład widzę, że nasi pracownicy robią się coraz otwa- bardziej otwarci i odważniejsi, jeżeli, jeżeli chodzi o posługiwanie się językami obcymi.
Y después por la tarde trabajamos con, nosotros le llamamos los old children, ¿no? Que serían los niños más mayores, adolescentes y eso, que vienen del colegio. Y ahí pues organizamos fiestas, hacemos algunas tardes, hacemos tarde de cine, vamos a, estamos preparando un periódico, ¿no? Para que cuenten un poquillo su vida aquí en el centro. Y después pues hablamos con la gente. Lo peor es la lengua, ¿no? Pero bueno, Teresa habla ruso y nos sirve un poco de, de traductora.
Huh?
U T H T
No, E T. E T. M N O P Q R S T
O O P Q R S T U V W Y Z
W X
X Y Z.
Y Z. What you know the summer, but it's
Summer. Summer.
No, like the, the white.
Tibet Tibet. It's a winter.
Winter, winter.
Ah, it's uh, yeah.
No. You like uh, yeah.
Не, не, дает ручку.
Уже.
Начинаем. Я вам, у вас есть топик, да? Я вам дал задание. Какое задание было для журнала?
А, о зиме надо
О зиме надо было, да. Вы написали сочинение. У вас есть фотографии про зиму, вы сделали? Да. Да, мы будем читать э, ваши сочинения, будем выбирать самые лучшие фотографии, а потом это все переместим сюда. Это будет на стене, будет ваше, э, ваше сочинение, ваши фотографии, ваше имя будет под ним. А, и это все, я думаю, что будет лучше на таких... Э, Да, цветных бумагах, чтобы э, и ва, э, ваш почерк.
цветной бумаге.
Хорошо?
Quería preguntarte también si la profesión de voluntario es una forma de ayudar con, con el trabajo, cuando buscas el trabajo.
Pues no lo sé. Yo creo que una forma de acceder a un mundo a lo mejor como el de la cooperación, el de trabajar en O N G y demás, que te puede abrir alguna puerta, ¿no? Porque si vas con después el certificado que te dan de voluntario, pues es más fácil que llegues a algunos sitios. Competencias adquieres bastantes nuevas, ¿no? Pero no, no lo sé si a la hora de buscar trabajo puede ser importante. Ya te digo, para mí no ha sido una motivación porque yo en España tenía trabajo.
¿Y por qué, por qué lo haces?
Pues lo hago porque tenía una necesidad de cambiar un poco mi vida y de sentirme más útil de lo que me sentía en mi trabajo. Y trabaja en algo que te gusta, que te llena y que no lo estás haciendo por un intercambio monetario, lo estás haciendo porque quieres. Y dedica a ello el tiempo que quieres. Nosotros tenemos que hacer un mínimo de cuatro horas al día, pero nosotros estamos todo el día ahí porque nos apetece estar, ¿no? Entonces para mí lo mejor es eso, que no se trata de un trabajo, para mí se trata de un gusto.
Chcecie mnie pewnie spytać, dlaczego z całej grupy wolontariuszy na bohaterkę filmu wybrałem Anę. Ale czy muszę odpowiadać na wszystkie pytania? Chcielibyśmy wziąć w tym udział. Co możemy zrobić? Jaki jest pierwszy krok?
Pokażę Wam, gdzie tego szukać. Czyli wchodzicie na w w w kropka młodzież w działaniu. Wchodzimy w akcję drugą, w strefę wolontariusza. Tutaj my możemy szukać organizacji partnerskich, ale też wolontariusz może wyszukiwać sobie projekty.
Może środowisko.
Środowisko naturalne?
Tak, chyba środowisko.
Dobra, to zobaczmy, jeżeli chodzi o środowisko. No i tutaj widzicie od razu, w jakim kraju są dane projekty. Z tym, że żeby się dowiedzieć czegoś więcej o projekcie, trzeba otwierać te poszczególne zakładki i czytać.
Mhm.
Zobacz i otwórz się na wolontariat. Człowiek najlepsza inwestycja. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.